Moi drodzy, Cypr, znajdujemy się między miejscowością Ayia Napa a Protaras i będziemy dzisiaj po pierwsze szukać jaskini różnego rodzaju tutaj są w okolicy, a po drugie trafimy na żółwią plażę, czyli plażę żółwi, oczywiście wodnych żółwi. No zobaczymy, czy zobaczymy jakiegoś żółwia, czy będzie wymagane,
My wcześniej nie widziałyśmy żółwia w wodzie, tylko ty nie widziałeś.
Zaszło słońce i mogłoby tak zostać.
czy będzie wymagane zejście pod wodę, czego niestety nie damy rady zrobić, bo nie mamy tutaj sprzętu. Czy jakiś snorkeling, czy w ogóle nurkowanie z butlą. Tego nie wiemy. Wiemy natomiast to, że wyjątkowo niemili są tutaj kierowcy autobusów. I dwie sytuacje nas spotkały, kiedy wracaliśmy z Protarosa na nasz lunch. Po pierwsze, zatrzymałem nie taki autobus, jak było trzeba, ale to dlatego, że nie wiedziałem, który autobus trzeba zatrzymać i zły numer się zatrzymał. Pan był oburzony po prostu. Mówił, nie, ten autobus to on zaczął mi, że on fruwa, że na lotnisko on tylko leci. I nie chciał odpuścić i siedział taki tam wnerwiony. No nie, no przecież niechcący. Nie, ale ładny widok tutaj, patrz. Chodzimy sobie w górę, w dół znaczy. A druga sytuacja, Ola z Kasią weszły sobie do autobusu, nie wiedząc, że trzeba tam jakiś dzienny bilet kupiliśmy, że trzeba tam okazywać za każdym razem tutaj ten.
Kierowcy, że trzeba pokazać. No bo u nas się nie pokazuje kierowcy, no.
A on tak. Where are you going? Czyli where are you go? Nie wiem, co on tam Where are you go chyba powiedział.
Where you go?
I drze się, ale tak nie to, że tak nie tak, że no tak mega niemiło.
Był bardzo niemiły.
A ona po prostu nie wiedziała, że trzeba okazać ten bilet. No zdarza się, turyści się czasem mylą, ale zawsze jak jeździmy w jakieś takie turystyczne...
Where do you go?
Where do you go? No tak.
A nie where are.
A, to where do you go powiedział, tak, no. W takie turystyczne miejsca przyjeżdżają turyści, no, którzy no niekoniecznie muszą być od pierwszego dnia ogarnięci w tym wszystkim, o co chodzi. No bardzo niemili. Pierwszy raz się spotkaliśmy. Jedziemy...
A w sklepie był pan Mruk.
Chamstwa nie zniesę.
Słucham?
W sklepie był pan Mruk jeszcze.
W sklepie był pan, ale mruk, a ham to co innego. Zobaczymy, co nas czeka tutaj.
To jest przygoda.
Gdzie jest Katarzyna?
To jest przygoda. Hej, przygodo.
Gdzie Kasia jest?
Taki off-topic chciałem powiedzieć, bo no poszła sobie już.
Gdzie jest Kasia?
Czy to jest takie istotne teraz?
No tak, myślałam, że się zgubiła.
Off-topic taki. Byliśmy w Szczyrku i chodziliśmy po górach i po prostu nigdzie nie można było stanąć sobie. To wszędzie są jakieś takie platformy, żeby sobie zjechać samochodem, zatrzymać się i sobie zejść po prostu.
Po co ten język?
I za darmo też oczywiście, nie ma tak, że nie ma jakoś korków w związku. Tutaj kolejna taka platforma, żeby sobie stanąć samochodami.
Plaża Konnos. Konnos Beach, tak zwany. Tak zwana po prostu. Ale my kierujemy się nie na tą plażę, a na plażę żółwi. Turtle Beach. Albo Tortuga, jeżeli ktoś bardziej hiszpański. Musimy tamtędy chyba się kierować na górę. A tutaj spoko są te skałki takie klimatyczne. Między skałkami jest piasek, także nie jest tak, że jakieś tam kamienie czy coś, widać, że woda jest taka jasna. Grunt to dobrze dobrać <laughs> obuwie. W sam raz na takie tereny. Skarpeta wysoko naciągnięta gwarantuje stabilność podczas takich przepraw. Jestem przekonany, że w polskich górach też są takie piękne miejsca, gdzie widać te skały tak dobrze i wyraźnie, ale jest w nie zdecydowanie ciężej dotrzeć
Ja jestem przekonana, że nie.
niż tutaj. Tutaj po prostu na każdym kroku one są tak ładnie odsłonięte i bardzo mi się to podoba. No nie wiem, bywaliśmy w górach, teraz porównuję do naszego ostatniego wyjazdu, czyli do Szczyrku, tak? Do Szczyrku. Nie, gdzie byliśmy?
Szczer.
W Szczyrku. No i mało było takich, nie? Takich odsłoniętych, że skały.
Nie, to jest nie umywa się.
<laughs> No ładny ten Cypr jest. Co ja będę tutaj owijał w bawełnę? Póki co jest naprawdę tutaj ładnie. Patrz, najważniejsze to odpowiednie obuwie. A, ładnie. Sporo takich właśnie tutaj jest budowanych domków, jak te oto właśnie za mną. Takie całe osiedla postawione. One są totalnie w innym stylu <clears throat> niż te budowane w Polsce, ale klimatyczne takie. Chciałbym taki domek po prostu sobie kupić i mieć go właśnie, najlepiej oczywiście wiadomo, z widokiem na morze, Zapewne jest on droższy niż ten z widokiem nie na morze, ale dużo jest takich osiedli. Tak jak po drodze jeździliśmy, to nabudowane i to nie jest tak, że tak jak na przykład w Hiszpanii, że te osiedla takie tych domków, wszystkie osiedla, no te domki wszystkie, że to już ma tam ileś dziesiąt lat, tylko widać, że to są takie jakby nowsze, że dopiero zaczęli to jakby budować i w ogóle teraz na Cyprze coraz no, popularniejsze staje się właśnie inwestowanie w nieruchomości tak pod kątem, żeby samemu się tutaj osiedlać. Podobno rząd zachęca do tego tej cypryjskiej obcokrajowców, żeby inwestowali. O, wieje. Pod kątem takim właśnie, żeby dla siebie, ale też w ramach inwestycji, czyli że kupujesz sobie taki domek i potem na przykład go wynajmujesz turystom, więc zachęcają do tego. A tu być może, tu już w tych rejonach, tak jak tutaj widzicie, można spotkać te pływające żółwie. Żółwie, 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 żółwie. Wszystko wskazuje na to, że to jest właśnie, o, to jest ta Turtle Beach, czyli plaża żółwi, żółwia plaża, czy jak tam sobie chcecie. I być może można tutaj po prostu spotkać pływające żółwie.
Było beach with żółwiami.
Beach with żółwiami. Także idziemy zobaczyć, czy uda nam się jakiegoś tutaj złowić, ale nie złowić, nie złowić, nie złowić, spotkać. Tak, to zdecydowanie jest ta plaża, ponieważ na zdjęciach widniał ten kamień. No aczkolwiek przy jej brzegu żółwi brak. Słuchajcie, wszedłem dla was najgłębiej jak się dało w wodę, bez maski do nurkowania. To jestem właśnie w takim miejscu tutaj na samym krańcu. Przeprawiłem się w tych klapkach przez takie tereny. I teraz to już sobie szukajcie, czy jest ten żółw gdzieś tutaj, czy go nie ma. Może na filmie się go potem da gdzieś zlokalizować. Woda jest przezroczysta, także gdyby był, to byłoby go widać. Jest? Żółw. Jest czy nie ma? No nie wróć kamery, no nie wiem.
Pogłaś go no.
Nie chcę.
No weź.
Nie, bo on miał, czy chyba chce mnie zaatakować.
To jest to, o czym mówiłem. Żadnego płotka, żadnego tutaj nie ma ogrodzonka. Po prostu idziesz sobie. Proszę cię bardzo. To ja rozumiem. Wolność po prostu. Jak będę chciał, to sobie wpadnę tam na dół. Nie potrzebuję płotka. To płotek mnie nie powstrzyma, żebym nie zginął. Kierujemy się do jaskiń, które znajdują się chyba tam. A my odkrywamy właśnie taką jaskinię. O. Niestety człowiek musiał ją oznaczyć. Jest spoko, ale naprawdę tych ludzi to ja bym wszystkich.
Co tam jest?
Niestety wygląda to tak też. To jest po prostu tak...
Tam śmieci.
To jest tak smutne, ale patrz tutaj na górze.
Jakbym była w Polsce normalnie, wszędzie śmieci.
No. Ale spoko miejsce, nie? I zobacz, jaka taka cisza się od razu zrobiła tutaj, nie?
No, nie wieje.
To się nazywa Antheas Cave. Antheas Cave. Czyli to jest to miejsce. Niestety nie ma tutaj zasięgu. Klimatyczne miejsce jest bardzo. Gdyby tylko ludzie tutaj nie przychodzili. I to takie te skały tutaj od góry, no mega fajne.
Zwłaszcza wybrani ludzie.
A na górze, nad nami, jest normalnie taka, wiesz, górka i ławka sobie tam stoi. Zrobię ci zdjęcie, bo fajnie wygląda to. Jakie klimatyczne wyjście, wąsko. Wąsko. Wąsko <laughs> i szeroko. <laughs> Był tam jeden taki, co boso przez świat, nie? Ale to wariat był. My udowadniamy, że da się chodzić w górach w klapkach. To wygląda jak jakaś w ogóle wata taka. A to jest... Nie wiem, co to jest, wapń jakiś? Czy piasek po prostu taki? Ciężko powiedzieć. Piasek po prostu to jest, o. Ale wygląda niesamowicie. To jest w takiej warstwie różowo-białej. Tu jest taka cała ściana z tego piasku zrobiona.
Jak Pamukkale. O, tak widziałem na filmikach. No nie byliśmy nigdy. Ale w Pamukkale właśnie taki był klimat, że to jest takie ładnie białe, jasne. Tylko tam to wapń był, zdaje się, a tutaj to chyba jest piach po prostu. Ciężko powiedzieć. Nie znam się. Ale wrażenie super, totalnie warte przyjścia, zobaczenia, obejrzenia. A jeżeli chcecie znać lokalizację tego, to znajdujemy się właśnie tutaj obok tej jaskini. Jak zmniejszył, pewnie byłoby łatwiej coś zobaczyć. Tam niby zwykłe skały i tutaj ten właśnie taki piaskowy klimat. Mega fajne. Byłem tu, ja w klapkach. Słabo łapie ten zasięg, więc dokładność jest słaba. Słuchajcie, jest tutaj też taka jaskinia. Tu na szczęście mniej osób dotarło do środka, jako że trzeba się schylić. No
Na okulary uważaj.
wiadomo, że jak się trzeba schylić, to już ludzie niechętnie, tak? Tak to wygląda. Ale nie jest łatwo stąd się wydostać.
Wiesz, jak mieliśmy przejść?
No.
Pokazuje mi 1 minuta. 29 metrów.
Ale ty nie...
Cyklopos Cave.
Pokaż, którą to zapalił tam.
Pokaż, co zrobiłeś z koszulką.
Nie, nie dotknąłem. Dobra, moi drodzy, jaskinia cyklopów przed nami. Udało nam się ją znaleźć, aczkolwiek nie było to proste zadanie. Jest to największa jaskinia, jaka tutaj jest.
Obsrana jest w ogóle.
Zobaczmy, czy spotkamy tutaj jakiegoś cyklopa. Bo to nie jest jaskinia cyklopa, zaznaczę, a jaskinia cyklopów. Kilku.
Ja bym to siku zrobiła.
Możesz się uspokoić. Nie no. Patrzcie, zielone kamienie. Charakterystyczne zielone kamienie oznaczają, że znaleźliśmy się we właściwym miejscu. Ta zieleń to jest krew cyklopów, którzy tutaj polegli. Patrzmy, co jest tam niżej.
Proszę bardzo. W każdy zakątek tej jaskini się dostaniemy. Okej. Ja natomiast niestety porwałem sobie koszulkę, wchodząc do tej mniejszej. Nic tam nie było generalnie. A wystarczyło po prostu lepiej poszukać. Patrzcie, znowu ten charakterystyczny kolor zielony. Duża jaskinia. Warto było. Zdecydowanie warto było tutaj walczyć w tych klapkach, żeby dostać się. Miejsce ciekawe. Wow.
Mówiłam, że 29 metrów dalej jest jaskinia.
No ale to wiesz, określić, w którą stronę to było, ktoś przyszedł się załatwić, ale niestety akurat jesteśmy. No wyskoczyły nas, otoczyły nas ze wszystkich stron koty. Nagle powychodziły z krzaków, idziemy sobie kolejny.
Co ty robisz? Nie wolno tak.
Kolejny idzie, mówię, że
To Fran taki niemiły jest.
zaraz nas zeżrą te koty, patrz, wszystkie idą za nami, no i nie są zbyt miłe.
Bardziej za Moniką.
Ładnie to wygląda, te takie o tu domki, takie właśnie to co za mną tam jest. To są nowsze i robi takie pozytywne wrażenie. Mógłbym mieszkać w takim czymś. Nie?
Tak, przy kotach.
No przy kotach akurat nie.
Ulica Kotowa by była.
Musielibyśmy to zgłosić tutaj do wojewody, zgłosić, że te koty są,
Właśnie Monica jest kotowa. Ulica Kotowa.
Nie wiem, czy ona lubi koty.
ale to wygląda...
To ona przecież ma jakiś...
Taki sobie segmencik kupić.
Jak ona dojeżdża w ogóle?
Ładne. I te takie różowe z kwiatami to też ładnie wygląda, te roślinki.
Bo tam miała jeden autobus.
To na przykład wygląda, jak było starsze, a tu już są te nowsze jakby budują.
No to mi Ale ja się mąż pokłóci. No ale to wiesz, jeszcze wraca potem.
A spośród tych no nie, no Garfield był, ale już nie jest. Dobra, wyszliśmy na ulicę sobie, tutaj już te budynki takie troszkę gorsze, ale tam wewnątrz, bliżej morza, te nowocześniejsze. A ten autobus, który tutaj właśnie jedzie, 102 oraz ten 101, bo 101 jedzie w tamtą, a taką samą trasą wraca 102. To właśnie to są te autobusy, które tak krążą tutaj i wożą między wszystkimi tymi miejscowościami nadbrzeżnymi.
I bardzo niemiłych kierowców mają. Przynajmniej ci, których spotkaliśmy, to byli niemili. Ty, no jakiś szmaciarz, no wziął i pojechał, nawet się nie zatrzymał. No macham to jak debil na tym przystanku. Nie wiem, tych autobusiarzy.
No ja to nie wiem.
Ty, no ja nie wiem. No, to jest no okej, dobra, już wiem, co jest najgorsze na Cyprze, że ci kurwa ci autobusiarze wszyscy, no po prostu tak mnie wnerwił gość. Ty, no jedzie się jeszcze udaje, kurna, że mnie nie widzi, no.
Siedział z prawej <laughs> strony, może dlatego.
No nie, no. Najpierw wyszedłem jednego, zobaczyłem ten, machałem, to na środek wyszedłem, żeby go złapać. To łajza, to ham powiedział, że on na lotnisko jedzie, to się okazało, że w ogóle to lotnisko, to on tam po drodze miał jeszcze przystanki, mógł nas podwieźć.
Chamy jak w Warszawie normalnie.
Tego kurna macham, to w ogóle nawet nie spojrzał na przystanek, czy ktoś stoi, sobie prosto pojechał sobie. Zaraz będziemy czekać na kolejny autobus, zaraz się okaże, że na kolację też nie zdążymy.
Ale jak ty...
No przecież ci ludzie są jacyś nieprzytomni, no. Jeszcze tu drzewo stoi, to wyszedłem mu, macham bardziej, żeby mi widział. Nie, no. Nie, nie mogę, no.
Michał, bo on siedzi z prawej strony, to ciebie nie widział, jak stałeś po jego lewej.
<laughs> Musisz na środek wyjść.
O, pozdrowiłem go serdecznym palcem, no. Czy to nie jest serdeczny? Środkowym.
Serdeczny to jest.
Serdeczny?
Polski serdeczny to jest.
Polskim serdecznym go pozdrowiłem. Może w lusterku, ale wątpię, że w lusterku też.
Jak chciałabym dodać, że jak ktoś jest takim kierowcą autobusu, to też go pozdrawiamy serdecznie. Tak?
Ktoś jest takim kierowcą autobusu. Dobra. Trzeba pamiętać.
Czekaj chwilę, odwróć się.
No nie, no podburzył mnie, nabuzował mnie, no.
I jaka kwota? A za ile?
Aż muszę nagrać.
512, czekaj, zaraz wam powiem dokładnie.
Takie piernikowe ciasto z dosyć gorzką taką czekoladą jakby i słone orzeszki na górze. Solone orzeszki po prostu. Spoko to jest.
2,5 tysiąca za osobę, to właśnie nie jest tak. Nie no, to jest 1000
Zajebiście, widziałeś?
Dziwne, ale spoko.
mniej.
Dziwne, ale spoko. No i moje ulubione.
To ta sama.
Jem do każdego posiłku. Kocham te grejpfruty. Absolutne 12 na 10.
No już nie przesadzaj, Monika, że taka sama.
Uwielbiam. Jeszcze wieczorny look tylko tutaj. No dzieje się coś tutaj. Nie jest tak, że nie ma co robić wieczorem. Jakieś bary, jakieś sklepy. Jest 21:09. Może nie jakoś mega późno, ale generalnie nie wygląda na to, jakby miało się to zamykać, a wręcz jakoś tak jakby rozkwita dopiero. Także sklepy wszystkie czynne, bary czynne. Jest co robić, ale jest ciemno, GoPro nie nadaje się do tego.
Trochę taka mini Alania, nie?
Co?
Taka trochę mini Alania, jak byliśmy w Turcji.
Trochę taka mini Alania, ta. Dobrze, to dobrze, że się coś dzieje.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best
Jeden token, 1 euro.
thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no
Grillowane porki, grillowany kurczak,
Wiesz co, Kasia, chyba z tamtej strony będziesz musiała, daj to, bo tutaj ciężko, daj, zostaw tutaj, bo tutaj ciężko.
lasagna, frytki, grillowany kurczak, frytki, warzywa, ketchup, picie, wegetariańsko-rybne danie, rybka, frytki, warzywa, papka, grillowany kurczak.
Dasz radę trochę dociągnąć stół do siebie? Stół? Tak, bo tutaj ciężko jest nam się trochę mieścić.
Bardzo smaczne te grillowane rzeczy tutaj są.
Dasz radę? Bo ja nie chcę, żeby...
Tak, oczywiście.
Nie chcę wylać. Dobra, dzięki. Bo ja też miałam problem.
Proszę.